Zastanawialiście się kiedyś, jak szkoły językowe zachęcają nas do zakupu kursu? Wszyscy zawsze chwalą się takimi rzeczami jak wykwalifikowana kadra lektorska, najbardziej nowoczesny program. W porządku, tylko często też troszeczkę naciągają rzeczywistość. Dzisiaj powiem o pięciu bzdurach, jakie opowiadają szkoły językowe, żeby nas zachęcić do zakupu kursu. Na pewno widzieliście reklamę Angielski w dwa tygodnie. Z nami nauczysz się angielskiego w zaledwie tydzień. Nowa formuła automatycznej nauki języka. Nauka języka angielskiego bez wysiłku. Nigdy nie otworzysz nawet książki. Twój mózg sam przyswoi wiedzę w zaledwie dwa tygodnie. Już po miesiącu od rozpoczęcia naszego kursu będziesz mówił jak prawdziwy native speaker. Na pewno słyszeliście takie slogany. A wiecie, jaka jest prawda? Żaden szanujący się nauczyciel, właściciel szkoły językowej czy lektor nigdy nie powie Wam, że nauczycie się języka angielskiego w dwa tygodnie. Wiem, że teraz niektórzy są bardzo zawiedzeni, no ale niestety nauka języka to proces. Nie ma magicznych słuchawek, które założymy na noc, które spowodują, że nasz mózg automatycznie przyswoi język angielski. Chcecie wiedzieć, ile tak naprawdę przeciętnie zajmuje nauka języka angielskiego? Są na ten temat badania, ale od razu ostrzegam, że jeżeli chcecie usłyszeć, że nauczycie się języka angielskiego w miesiąc, to tego tutaj nie usłyszycie. Według badań potrzeba aż siedemdziesięciu godzin nauki, żeby dojść do poziomu A jeden, czyli do poziomu początkującego. A z kolei dojście do poziomu B jeden, czyli poziomu średnio zaawansowanego, zajmuje aż pięćset dwadzieścia godzin. Żadna szkoła nie zagwarantuje Wam, że nauczycie się języka angielskiego w dwa tygodnie czy też w miesiąc. Żadna metoda też nie zagwarantuje tego. Nie dajcie się nabrać. To nie oznacza, że nie należy próbować. Jeżeli obudziliście się z ręką w nocniku i okazuje się, że nagle za miesiąc macie maturę ustną z języka angielskiego, no, są na to pewne metody. Może języka w miesiąc się nie nauczycie, ale możecie nauczyć się pewnych technik, które pozwolą Wam zdać ten konkretny egzamin. Na pewno też słyszeliście taki slogan: gwarantowany sukces lub zwrot pieniędzy. Prawda jest taka, że nikt nie jest w stanie nam zagwarantować, że nauczymy się języka. Prawda jest taka, że nikt nie jest w stanie zagwarantować, że czegokolwiek się nauczymy. Gwarantować to można sobie to, że na przykład pralka będzie nam działała przez kolejny rok, a jeżeli nie będzie nam działała, to nam ją wymienią po prostu. Natomiast z językiem tak nie jest. Co wymienimy? Mózg? Jeżeli szkoła nalega, że dzięki jej programowi osiągniemy sukces i naprawdę nauczymy się języka angielskiego, taki murowany sukces, no to po prostu nas okłamuje albo znajdzie inne powody, przez które się nie nauczyliśmy. Szkoła może nam powiedzieć, że nie uczestniczyliśmy w pełni w zajęciach, nie odzywaliśmy się na tych zajęciach i dlatego nie nauczyliśmy się języka. Także nie ma czegoś takiego jak gwarantowany sukces. Prawda jest taka, że jeżeli my sami nie będziemy chcieli się nauczyć, to się po prostu nie nauczymy. Nikt nas do niczego nie zmusi. Nie dajcie się nabrać, że ktoś Wam zwróci pieniądze za cały kurs językowy, jeżeli się nie nauczycie języka. Dobra szkoła językowa będzie nas motywować do nauki, dobry lektor też będzie nas motywować do nauki.
I to właśnie pozwoli nam osiągnąć sukces. Ostatnio przeglądając Facebooka rzuciło mi się w oczy ogłoszenie pewnej szkoły językowej, która napisała limitowana liczba miejsc. Z psychologicznego punktu widzenia powiedzenie nam, że coś jest limitowane, powoduje tylko, że chcemy czegoś bardziej. Na pewno wszyscy byliśmy w takiej sytuacji, gdzie jesteśmy w sklepie, przymierzamy coś, powiedzmy jakąś bluzkę, a tak w sumie to nie wiemy do końca, czy ona nam odpowiada. Po czym nagle okazuje się, że nie ma naszego rozmiaru. Co robimy? Zaczynamy usilnie szukać właśnie tej bluzki, bo nagle, przez to, że jest niedostępna, zaczęła nam się podobać. Podobnie jest z kursami. Jeśli ktoś nam mówi, że liczba miejsc jest ograniczona, to w ten sposób chce nas przekonać do tego, żebyśmy dokonali zakupu jak najszybciej. Żebyśmy tu i teraz, nie zastanawiając się, po prostu kupili dostęp do tego kursu. No bo przecież liczba miejsc jest limitowana. Dzisiaj jest promocja, jutro może jej już nie być. To stwierdzenie o limitowanej liczbie miejsc próbuje w nas wywołać takie poczucie, że jeżeli tego nie zrobimy w tej chwili, to możemy stracić ogromną okazję. Często też, żeby podsycić to poczucie, że naprawdę jest limitowana liczba miejsc, szkoły piszą: zostały tylko trzy miejsca na danym kursie. Nie dajcie się nabrać na takie bzdury. Jeżeli szkoła językowa ma wielu chętnych na dany kurs, to po prostu uruchomi drugi taki kurs, bliźniaczy kurs, dlatego że to się po prostu opłaca. Czwarta bzdura, którą często opowiadają szkoły językowe, to sześć miesięcy za darmo albo pierwsze trzy miesiące za złotówkę. Sprawdźcie, czy to oby na pewno jest za darmo, czy też za przysłowiową złotówkę. I podpisując umowę, sprawdźcie koniecznie, czy nie jest to zobowiązanie na przykład na dwa czy trzy lata. Umowa ze szkołą językową na dwa trzy lata to naprawdę długie zobowiązanie. Zazwyczaj zapisujemy się do szkoły językowej na semestr. I jeżeli nam się podoba, jeżeli lektorzy są wykwalifikowani, fajni, w ogóle podoba nam się atmosfera w danej szkole, to zapewne będziemy kontynuować naukę właśnie w tej szkole. Więc czego się boją szkoły, które muszą podpisywać umowę od razu na dwa czy trzy lata? Zastanówcie się nad tym. A może też zostajemy wpędzeni w jakieś zobowiązanie finansowe? Może chodzi o to, że przez pierwsze trzy miesiące płacimy tylko złotówkę, dlatego że potem będziemy płacić więcej. Może to jakaś forma kredytu. Warto to wszystko sprawdzić. Uważam, że konkurencja na rynku szkół językowych jest naprawdę spora. Więc dzięki temu my, jako konsumenci, możemy wybierać i przebierać w kolejnych szkołach. I jeżeli nie podobają nam się warunki w tej jednej szkole, bo na przykład musimy podpisać umowę na dwa czy trzy lata, to możemy zawsze iść do innej szkoły, ale jeśli nie sprawdzimy, ile kosztuje kurs w innej szkole, to nie będziemy tego wiedzieć. Dobra szkoła językowa nigdy nie będzie od nas wymagać tak ogromnych zobowiązań, bo dobra szkoła językowa wie, że jeżeli dobrze wykonuje swoją pracę, to po prostu w niej zostaniemy. A teraz jedna z moich absolutnie ulubionych bzdur.
Zapisz się do nas, a będziesz mówić jak native speaker. Opowiem Wam nawet śmieszną anegdotkę na ten temat. Gdy zaczynałam pracę jako lektor, dostałam możliwość poprowadzenia zajęć w bardzo dużej firmie. Byłam w niebo wzięta. Wiecie, klient marzenie, zwłaszcza dla początkującego lektora. Rzadko się zdarza, żeby lektor na początku swojej kariery mógł obsługiwać całą firmę. Ale najpierw musiałam porozmawiać z osobą odpowiedzialną za organizację tego kursu. Poszłam więc na spotkanie, było bardzo sympatycznie. Pan zadawał pytania o mnie, o moje doświadczenie, wszystko grało. No i padło w pewnym momencie takie pytanie, czy jestem w stanie sprawić, żeby uczestnicy kursu mówili jak native speakerzy. Odpowiedziałam nie. No i jak zapewne się domyślacie, roboty nie dostałam. Z perspektywy czasu wiem, że mogłam wyjaśnić, dlaczego mówię nie. Bo nie dla każdego jest to zrozumiałe. Nie mówię, że nie warto pracować nad naszym akcentem. Oczywiście warto. Ale osiągnięcie poziomu native speakera to zupełnie co innego. Dam Wam przykład. Sposób wymówienia danego dźwięku zależy od wielu czynników. Od tego, jak układamy język, czy od tego, jak napinamy nasze mięśnie i nerwy twarzy. Jest taka teoria, że po piątym czy szóstym roku życia nie jesteśmy w stanie już osiągnąć natywnego akcentu. A to z tego względu, że już tutaj następuje ułożenie wszystkich czynników pod nasz pierwszy język. Więc do szóstego roku życia ten repertuar dźwięków, których się nauczyliśmy, będzie nam potem towarzyszył przez życie. To nie oznacza, że nie dodamy nowych dźwięków, ale może oznaczać, że przy uczeniu się danego dźwięku możemy mieć spore problemy, żeby odpowiednio ułożyć język, czy też manipulować mięśniami i nerwami twarzy. Przykładowo w języku polskim zupełnie inaczej wymawiamy literę R. W języku polskim powiemy R, a w języku angielskim powiemy R. W tym momencie język, czubek języka jest cofnięty do tyłu, dlatego że litera R w języku angielskim to tak zwane retroflex R. No i tutaj widzimy, że niby ten sam dźwięk, a jest zupełnie inne ułożenie i języka, i inaczej manipulujemy mięśniami twarzy, żeby wymówić dany dźwięk. I o ile możemy, naprawdę możemy pracować nad naszym akcentem, pracować nad ułożeniem tego języka, nad y, tymi mięśniami twarzy, tak żadna szkoła językowa nie jest nam w stanie zagwarantować, że będziemy mówić jak native speakerzy, że poprawimy na tyle nasz akcent, żeby brzmieć jak native speaker. Zresztą też są bardzo różne przypadki. Niektórzy łatwiej radzą sobie z wytwarzaniem nowych dźwięków, inni troszeczkę gorzej. To nie jest tak, że jest to niemożliwe, ale jest tak, że mało komu się to udaje. Więc weźcie pod uwagę, że jeżeli szkoła twierdzi, że będziecie mówić jak native speakerzy, no to po prostu Was okłamuje. To kolejna bzdura. Mam nadzieję, że teraz wybierając kurs zrobicie to bardziej świadomie i nie dacie się nabrać na bzdury, które opowiadają szkoły językowe, na te tanie chwyty marketingowe. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego wideo. Bardzo proszę, subskrybujcie, łapki w górę i do usłyszenia.